Dzień dobry, Jakub Kozłowski, portal ki24.info. Przed nami dziewiąty bieg Niepodległości, 400 uczestników. Jak to wygląda z bliska? Zobaczcie sami. Który to pani bieg Niepodległości?
Was rozgrzać, chociaż pogoda dzisiaj jest, myślę, znakomita, ani nie jest specjalnie
O Jezu, nie zliczę, nie pamiętam, naprawdę. O matko.
Tyle
zimno,
Nie powiem.
już, że pani nie umie zliczyć.
ani wietrznie.
No dużo, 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 bo i w Poznaniu żeśmy biegali i tutaj tak samo.
Trasa, z tego co słyszałem, jest dokładnie taka sama jak
Jak trening? Był jakiś trening?
Dzisiaj? Nie, na leniwca.
poprzednio, ale nie zgubicie się Państwo.
Dzień dobry panu, dzień dobry. Który to pana bieg?
Na Stadionie Miejskim imienia Inowrocławskich Olimpijczyków.
I jak nastawienie?
Macie pięknie to się
Jak nastawienie?
Bardzo pozytywne.
składa, że tak Rada Miejska poukładała kiedyś te
Już było, biegało się gdzieś?
Ostatnio w biegu o zachodzie słońca.
ulice, że Państwo biegnąc w tych biało-czerwonych koszulkach
I które miejsce?
Nie biegnę po to, żeby zająć jakieś miejsce, po prostu dla fanu.
będziecie także widzieli te napisy ulic.
Dobrze, dobrze. W zdrowym ciele zdrowy duch. A jakiś trening był, czy nie?
Nie, nie.
Przypomnę, że w trybunie głównej jest także
To pani mówiła, że na leniwca, czyli też na leniwca.
Dokładnie.
depozyt na koszulkach, jeśli Państwo macie jeszcze jakieś
Piękna czapka zielona, który to pana bieg?
Pierwszy, zaczynamy.
inne narodowe
I jak nastawienie?
Bardzo pozytywnie.
A kolega tutaj też biegnie?
gadżety, flagi, czapeczki, to jak najbardziej kibice z pewnością będą
Biegną razem z tatą, tak? Na krótszy odcinek, ale biegniemy, nie?
Dobrze, super. W zdrowym ciele zdrowy duch.
klaskać na
Widzimy się na mecie.
Widzimy się na mecie.
drodze, troszeczkę rozruszać mięśnie,
No, w tym roku to już bieg niepodległości, tak? No to jest nasz pierwszy bieg z okazji 107. rocznicy.
A bieg o zachodzie słońca zaliczony?
stawy przed tym biegiem. A ja Państwu przypominam, choć chyba niespecjalnie trzeba,
Niestety nie, to w tym roku jeszcze nie biegaliśmy.
Odrobimy dzisiaj.
spotykamy się po raz
Słucham?
Odrobimy dzisiaj.
Oczywiście, że tak.
dziewiąty na tym stadionie.